Witam Państwa, ja jestem Piro, a to rozpakowanie 7 blind bagów z Wave'u 8. No cóż, w zasadzie można powiedzieć, że nie do końca wszystkie będziemy rozpakowywać, bo ktoś niektóre już postanowił rozpakować w sklepie. No, niektóre były rozerwane, niestety. No ale akurat, powiedzmy, że takie, które chciałem mieć, to nie było wersji nierozerwanej. No a że i tak planowałem je otworzyć, no to kupiłem już takie rozerwane. Na szczęście tylko dwie sztuki są takich rozerwanych. No jak widzicie, niektórzy nie są zbyt kulturalni w sklepie i rozrywają te blind bagi. No nie jest to zbyt fajne. No ale bierzmy się do otwierania. Więc to sobie na początek trochę przesuńmy na bok. I zacznijmy co mamy w pierwszej. No nie będę wam mówił po kolei co jest, będziecie mieć niespodziankę. Ja oczywiście wiem jakie są, ponieważ sprawdzałem kody. A, tu jeszcze powiem, gdyby ktoś nie wiedział gdzie tu są kody. Pewnie tu słabo ostrość widać, o, ale teraz widać, że w tym miejscu mamy kod. Jest to kod AE. I kod AE to gilda. A więc tak się ona prezentuje. Poza figurką mamy dołączoną kartę, która niestety się pogniotła. Więc tak wyglądają karty z tej serii. Z tyłu mamy pokazane przykładowe kucyki. Z przodu mamy opis. I co my tu mamy o gildzie napisane? Uwielbia latać. Oczywiście jakieś ostrzeżenia. To weźmy na bok i jeszcze raz się przypatrzmy figurce. No więc Wave 8 jest to ten wave, gdzie figurki są takie przezroczyste. Ale według mnie nawet całkiem fajnie to wygląda. Też trochę niefajnie, że jest tu widać łączenie tułowia z głową i widać taki żółty bolec w środku. Ale tak poza tym to naprawdę bardzo ładne. Zacznę od spodu. Tutaj ma ona przednie łapy pomalowane żółtą farbą, żeby były nieprzezroczyste. Tylnie ma niemalowane. No tu generalnie kawałek, odrobina farby chlapnęła na jej tył. O, teraz widać. No i generalnie bardzo ładna figurka. Za chwilę porównamy jej wielkość z innymi figurkami, jak tylko je rozpakuję. Więc weźmy ją sobie na bok i zaczynamy w kolejnym blind bagu. Ten też już jest rozerwany, więc wyciągnijmy to, co w nim mamy. Weźmy go jeszcze trochę bardziej natnijmy, żeby się łatwiej wyciągało.
I mamy tutaj Flima. No, tu generalnie muszę powiedzieć, że zrobiłem dość duży błąd w tych blind bagach, bo chciałem mieć zarówno Flima, jak i Flama, a przez przypadek dwóch Flimów kupiłem. No ale nie będziemy obu rozpakowywać, tylko jednego. Więc co my tu mamy o Flimie napisane? Uwielbia śpiewać. No, w sumie prawda, że w obu odcinkach, w jakich występował Flim z Flamem, to śpiewali piosenki, więc coś w tym może być. Mamy ostrzeżenia. I mamy naszego Flima. To ten bez wąsów. Bardzo fajna figurka, bo ma specjalny kształt dla siebie, a nie jest po prostu przekolorowaną inną figurką. Znaczy, zarówno Flim i Flam mają identyczny kształt, więc tutaj powiedzmy, że zrobili dwie figurki z jednej formy. No ale i tak fajnie się to prezentuje. Ma całkiem ładny kapelusz z wycięciami na uszy. Naprawdę bardzo ładna figurka. Weźmy, porównajmy wielkość tych dwóch figurek. Jak widać, Flim jest trochę wyższy niż Gilda, więc tak to wygląda. No za to Gilda przez swój ogon jest zdecydowanie dłuższa. A więc odłóżmy go na bok i weźmy się za kolejny blind bag. Teraz już są szczelnie zamknięte, więc otwórzmy go i zobaczmy, co będziemy mieli w środku. A w środku mamy babcię Smith. Jakoś tak dziwnie wygląda na tym rysunku. Dobrze, co my tu mamy o niej napisane? Piecze szarlotkę. Więc tak to się prezentuje. Oczywiście ostrzeżenia mamy. No i tak wygląda figurka. I też naprawdę bardzo fajna. Ma tutaj ten chodzik, żeby się podtrzymywać. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Zobaczmy kolejnego blind baga.
A więc tutaj mamy Golden Harvest, znaną też jako Carrot Top. I co my tu o niej mamy napisane? Dzieli się smakołykami z ogrodu. A więc tak oto ona wygląda. Jest to już moja druga figurka Carrot Top. Dobra, złapiemy ostrość czy nie złapiemy? No, muszę trochę od słońca zasłonić, bo jak słońce zaświeci, to nic nie widać. Albo w sumie może się dostosuję ostrość do słońca. Więc tak ona wygląda. No, jest to już moja druga figurka Carrot Top, więc zobaczmy teraz, jak się prezentuje w porównaniu z wcześniejszą. Więc jak widać, moja wcześniejsza figurka jest nieprzezroczysta. No, więc tak się one prezentują. Otwórzmy kolejnego blind baga. Pora przejść do Main Six, z których mam dwójkę tutaj. Ciekawe, czy zgadniecie, które. No, macie niedużo czasu na zgadywanie, bo się zaraz dowiecie. Więc mamy tutaj Fluttershy. Więc ta Fluttershy w tym Wave'ie 8 jeszcze Fluttershy to była po prostu przekolorowana Rainbow Dash. Ten właściwy kształt dopiero jej dali w późniejszych wave'ach. W ogóle tak strasznie dziwnie wygląda. Ma te włosy strasznie ciemne. Wydaje mi się, że inne figurki mają jaśniejsze włosy. Zresztą weźmy teraz ją porównajmy z innymi figurkami przedstawiającymi Fluttershy. No i jak widzicie, te włosy mają inne figurki zdecydowanie jaśniejsze. No, niezbyt mi się podoba odcień różu, który ma ta figurka. No ale tak to się prezentuje. Oczywiście ostrzeżenia. I mamy kartę. I co tu mamy napisano Fluttershy? Dba o swoich przyjaciół. No więc tak się prezentuje Fluttershy. Otwórzmy kolejnego blind baga. A w kolejnym blind bagu będzie... A, leci mi z rąk. Twilight. A więc ostrzeżenia. Zobaczmy, co mamy na niej na karcie napisane. Uwielbia się uczyć. I tak oto prezentuje się Twilight.
Też generalnie jakaś taka ciemna jest. No ale mimo to wygląda całkiem ładnie. Dobra, złapmy tu ostrość. O. Tak się oto ona prezentuje. Weźmy ją teraz, porównajmy z innymi figurkami przedstawiającymi Twilight, które mam. Więc tak to wygląda. I otwórzmy ostatniego blind baga. A, w zasadzie zanim go jeszcze otworzymy, miałem porównać wielkość figurek. Więc powiedzmy porównajmy do Twilight Flima. Więc jak widzicie, Flim jest zdecydowanie większy niż Twilight. Więc tutaj zachowali takie proporcje, jakie w serialu są. Więc naprawdę fajna sprawa. No, tak jak mamy ze sobą, to możemy otworzyć ostatnie. A w ostatnim blind bagu mamy, uwaga, uwaga, księżniczkę Cadance. I co my tu o niej mamy napisane? Pomaga innym. Więc wyciągnijmy Cadance. I tak oto ona wygląda. Też jest całkiem ładna. Chociaż też jest dość ciemnego plastiku zrobiona. Tu taka ciekawa rzecz, że tam gdzie jej włosy powinny być różowe, to po prostu jej nie malowali. Przez co są takie trochę przezroczyste te jej włosy. Więc tak oto ona wygląda. Też bardzo ładna figurka. Weźmy ją też teraz porównajmy z innymi figurkami Cadance, jakie mam. Jedna jest z Blind Baga, a druga z Trójpaku. Więc tak oto się one prezentują. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.